Obecnie samochody Toyoty to w większości... Ale nie wszystkie, bo są też takie samochody. I właśnie o tej ciekawszej stronie Toyot w dzisiejszym odcinku. Zaczniemy sobie od, no nie inaczej, na dobry począteczek tego odcinka. Tak, właśnie od Toyoty Supry, oczywiście generacji MK4. Samochodu, który zadebiutował w 1993 roku. Produkowany był do 2002 w Japonii i po dzisiejszy dzień spędza sen z powiek fanów motoryzacji, głównie za sprawą Szybkich i Wściekłych i zamontowanego w nim silnika
2JZ engine, no shit.
And what did I tell you?
2JZ no shit. Swoją drogą tyle osób spuszcza się nad tym silnikiem i faktycznie są to bardzo trwałe i niezawodne jednostki, które znoszą potężne i ponadprzeciętne wartości, jak chodzi o boost, doładowanie i moc. Natomiast ciekawe, czy ci ludzie, którzy się podniecają tymi silnikami, wiedzą, że taka wolnosąca Supra z tragicznym, wolnym czterobiegowym automatem przyspiesza do setki w około 8 sekund, więc tak naprawdę byle Passat w dieslu jest w stanie ją objechać. Supra MK4 bazowała na płycie podłogowej bardziej luksusowego Lexusa SC300, ale była od niego o jakieś 34 cm krótsza. Samochód był dostępny z wolnossącym 2JZ o mocy 225 koni mechanicznych lub 2JZ z dwoma turbosprężarkami, którego warianty mocowe wahały się od 280 do 330 koni mechanicznych w zależności od rynku, na który samochód trafiał. Auto miało rozkład masy bliski idealnemu, od 51% na przodzie do maksymalnie 53% przy turbodoładowanych wersjach. Supra to chyba najbardziej legendarna Toyota w historii. Poprawcie mnie w komentarzach, jeśli się mylę. I ceny dobrze zachowanych egzemplarzy, które mają uturbionego 2JZ, które mają manuala i które mają kierownicę po lewej stronie, osiągają naprawdę nienormalne wręcz wartości. Myślę, że jest to tylko kwestią czasu, kiedy te auta będą kosztowały od pół miliona w górę, o ile jeszcze to się nie stało. No ale w sumie generalnie obecnie rynek JDM-ów to jest jedna wielka Chciałbym powiedzieć patologia, ale no to troszkę źle zabrzmi.
Nice car. What's the retail on one of those?
More than you can afford, pal. Ferrari.
Supra Suprą, ale Japończycy chyba najbardziej zasłynęli z umiejętności robienia samochodów, które są lekkie i genialnie się prowadzą. Samochodów takich jak Toyota ae86. Hachiroku, czyli po japońsku 8.6. Te auta ważyły w zależności od wariantu od 900 do 1045 kg. Egzemplarze z początków produkcji, czyli z lat 1983 do 1985 nazywane są Zenki, a te od 1986 do 1987 Kołki i różniły się tak naprawdę tylko detalami. Główne różnice pojawiały się między odmianami Levin oraz Trueno, gdzie Levin miała standardowe reflektory przednie, natomiast Trueno pop-upy. Największa zaleta tego samochodu to rozkład masy 50 na 50 i niewielki żwawy silnik 4AGE, a więc czterocylindrowe 1.6 zaprojektowane przez Yamahę, które potrafiło generować nawet 130 koni mechanicznych, dzięki czemu ae86 potrafiło utrzymywać naprawdę niezwykłe tempo na różnego rodzaju torach.
やっぱり勝負をできるのはオリダー号しかない。ジローアンダーを出してこんなところでブレーキング。しかし。
Piękny przykład analogowej motoryzacji, która zachwycała swoją prostotą, bezawaryjnością, mechanicznością, no i oczywiście charakterystyczną stylistyką samochodów z lat 80. Auto stało się na tyle legendą, że tym też samochodem jeździł główny bohater mangi Initial D. Wracając do ae86, to fajnie by było wspomnieć o następcy tego modelu, którym była, bo już nie jest produkowana, Toyota GT86. Te same główne założenia przy projektowaniu samochodu. Niska masa, niski środek ciężkości, rozkład mas między osiami 53 do 47, napęd oczywiście na tył i niezbyt duży, niezbyt mocny dwulitrowy silnik boksera zaprojektowany we współpracy z Subaru. Myślę, że to jeden z ostatnich analogowych samochodów, który nie bazował na elektronice, a na mechanice i braku systemów wspomagających kierowcę. Cóż, no jakby to powiedzieli Czesi, to se nevrati. Tak samo se nevrati, coś takiego. Coś takiego jak Toyota mr2, czyli jeden z najtańszych dostępnych samochodów z silnikiem umiejscowionym centralnie, a więc przed tylną osią. Czyli mowa tu o układzie, który jest znany z większości super i hiper samochodów marek takich jak Ferrari czy Lamborghini, a tutaj mówimy o Toyocie z maleńkim czterocylindrowym silnikiem.
Pierwsza generacja ważyła zaledwie około 950 kg i mogła mieć pod maską silnik z ae86, czyli 4AGE oraz oczywiście napęd na tylną oś. Choć chyba bardziej w pamięci wszystkich utkwiła druga generacja tego samochodu, produkowana w latach 1989 do 1999, która otrzymała jednak nieco mocniejsze jednostki. Przez wielu ten samochód był mylony lub porównywany z Ferrari 308 GTB czy Ferrari 348. No cóż, w sumie nie da się tutaj odmówić jakiegoś tam podobieństwa. Złośliwi mówili, że to jest Ferrari dla biednych. Może trochę tak, ale z drugiej strony w tamtych czasach no nie sposób było znaleźć drugi tak odjechany samochód, tak fajnie prowadzący się, z takim silnikiem za takie pieniądze. Zresztą do tej pory to jest dla mnie samochód, swego rodzaju ikona, samochód, który sam bardzo chętnie miałbym w swoim garażu. Druga generacja była napędzana silnikami 2.0 czy nawet 2.2. Do tego na japońskim i amerykańskim rynku pojawiły się wersje z dwulitrowym turbodoładowanym silnikiem, który generował nawet 221 koni mechanicznych i potrafił to auto rozpędzić do setki w nieco ponad 6 sekund. I to już było naprawdę popaprane auto, ale były bardziej popaprane. Takie jak chociażby to Toyota mr2 trd 2000 GT. Nie mylić przypadkiem z Toyotą 2000 GT, o niej za chwileczkę. TRD, czyli sportowa dywizja Toyoty, zbudowała 35, a wedle niektórych źródeł 37 egzemplarzy tego samochodu, który był inspirowany autem startującym w klasie wyścigowej GT300. Wszystkie otrzymały pakiet wide body, ale co ciekawe, nie wszystkie miały tę samą jednostkę napędową. Podobno najmocniejsze egzemplarze posiadały uturbiony i mocno zmodyfikowany silnik 2.2, który generował 500 koni mechanicznych, a auto ważyło zaledwie 1100 kg. I to już było naprawdę, naprawdę chore auto. A teraz, moi drodzy, zgodnie z obietnicą, słów kilka o Toyocie 2000 GT. Jest to auto, które w drugiej połowie lat 60. Toyota zaprojektowała wspólnie z Yamahą. Mówi się, że to pierwszy japoński super samochód. Jedno jest pewne. Auto było piękne i miało konkurować z modelami Jaguara czy Porsche, mimo że, co ciekawe, było od nich droższe. Nie dziwi więc pewnie fakt, że od 1967 do 1970 roku wyprodukowano i sprzedano zaledwie 337 egzemplarzy tego samochodu. A auto, jak na swoje czasy, było naprawdę piekielnie szybkie. Dwulitrowe, rzędowe 6 o mocy 150 koni mechanicznych rozpędzało to auto nawet do 200 km na godzinę, co stawiało Toyotę w absolutnej światowej topce motoryzacyjnej, więc pokłosiem tego jest fakt, że obecnie dobrze zachowane egzemplarze 2000 GT na aukcjach kosztują tak sobie mniej więcej od miliona dolarów w górę.
Jako ciekawostka jeszcze, Toyota 2000 GT pojawiła się w części Jamesa Bonda. Żyje się tylko dwa razy z Seanem Connery i nie miała tam dachu. A wersje bez dachu w ogóle nie były produkowane. Ten konkretny egzemplarz, a w zasadzie dwa potrzebne do nagrania filmu, nie miały dachu, ponieważ Sean Connery nie mieścił się do wersji z sztywnym dachem. A teraz coś z nieco innej bajki. Bajki, którą najlepiej pewnie by Wam opowiedziała Terenwizja, ale wtrącimy tutaj swoje trzy grosze. Toyota Land Cruiser 100. Najbardziej prestiżowa wersja Land Cruisera wyodrębniona w 1998 roku przez Toyotę, która charakteryzowała się ponadprzeciętnym komfortem, potężnymi wymiarami, naturalnie zdolnościami terenowymi oraz pokaźną ilością zaawansowanego technologicznie dodatkowego wyposażenia, takiego jak chociażby kamery cofania czy pneumatyczne zawieszenie. Ale postanowiłem zawrzeć ten samochód w tym zestawieniu przede wszystkim z uwagi na silnik, jaki był w nim montowany, a więc jednostkę 2UZ, która jest jednym z najlepszych silników V8, o ile nie najlepszych silników w ogóle, produkowanych na świecie, jak chodzi o bezawaryjność i trwałość. Ale o tym więcej możecie posłuchać w naszym filmie o najbardziej bezawaryjnych silnikach V8, do którego link macie gdzieś na górze ekranu. Toyota Celica GT4 szóstej generacji, czyli najmocniejsza Celica w historii. Auto wyprodukowane tak naprawdę tylko na potrzeby homologacji do rajdów w ilości 2500 sztuk. Posiadało naturalnie napęd na 4 koła. Względem serii różniła je też aluminiowa maska, czterotłoczkowe hamulce, inny przedni zderzak, spoiler z napisem GT4, no i oczywiście potężny turbo i intercooler pod maską, które przekładały się na 250 koni mechanicznych i ponad 300 Nm z dwulitrowej jednostki. Auto było bardzo szybkie i tak w ogóle z 2,5 tysiąca egzemplarzy, które zostały wyprodukowane, aż 2100 pojawiło się w sprzedaży na rynku japońskim, więc oprócz tego, że są to samochody naprawdę szybkie, to są też naprawdę rzadkie, przynajmniej na naszej części globu i na naszym kontynencie. A skoro padła Celica GT4, to trzeba wspomnieć o czymś współczesnym, o czymś, co, jak mówi Toyota, jest następcą Celiki. O Toyocie gr Yaris. Auto ma tyle samo zwolenników, co i hejterów. 1.5, 3 cylindry, 260 koni mechanicznych i napęd na 4 koła. Pierwsze od 20 lat naprawdę sportowe auto Toyoty, które sprawiło, że świat motoryzacji zatrzymał się w miejscu i westchnął na widok tego auta. Mówiło się, że to jest kontynuacja dziedzictwa Celiki GT4, Lancera Evo i Imprezy STI. Natomiast czy rzeczywiście?
No, nie da się odmówić temu samochodowi charakteru, świetnych właściwości jezdnych, emocji, jakie dostarcza za kierownicą i osiągów, bo sprawdzaliśmy i ten Yaris naprawdę jest szybszy niż Ford Focus RS. Ale jak będzie z trwałością jednostek napędowych? No, 3 cylindry i 260 koni mechanicznych potencjalnie brzmi jak zabójstwo, ale póki co nie ma informacji o jakichś głośnych awariach tych samochodów i wiemy, że te silniki są w miarę dzielnie w stanie znieść jakieś 400 koni, więc kto wie, być może mamy tutaj nawet do czynienia z jakimś przyszłym kandydatem na klasyka, ale to tylko i wyłącznie pokaże czas. Ja natomiast z tego miejsca, moi drodzy, bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych.